Been a long time without you. Been a long time without love. Everything reminds me of you, but everything is not enough. Build a house by the ocean, among all those white hot sands, where every sunrise is just for you. So come along and take my hand.
No i jest, stoi, proszę Państwa. Kurka, wygląda jak nówka. <laughs> 10 lat maszyna. Tu mamy naciąg fajny. I naciągamy sobie nim. Rośnie wtedy ciśnienie. I sobie ustawiamy na odpowiednie ciśnienie. Hamulec. O! Coś za słabo. Trzeba będzie poprawić hamulce. Działają w ogóle? Chyba działają. Ale trzeba będzie tu chyba zrobić ten, skrócić linkę troszeczkę, a tamtym poprawić się. Albo nabić oleju. Pewnie oleju nie ma. O, nie, trzeba będzie skrócić linkę. I tyle. Dobra. W środku tu widać było belka na zakiszanie. Pewnie zakiszali. No. 2,5 metra szerokości będzie. To łyżka akurat tak jak my mamy 2,20, 2,30 to wejdzie. No kawał maszyny, powiem wam.
2013 rok, R9, pakowaczka. No. 15. 15, proszę Państwa. 15. 15 sztuka. Kurczę, powiem Wam, że w dobrym stanie jest. Nawet bardzo dobrym stanie. Jedynie co tutaj zalecali, żeby wymieniać to łożysko 209 co roku, bo to wiadomo, oni kukurydzę mieli, akurat pakowali nią kukurydzę, to za każdym razem co roku wymieniali to łożysko, bo po prostu zdarzało się, że tutaj jak stoi później, zobaczcie, tu się wklejało tego właśnie kiślu z kukurydzy, tego soku. No i jak stoi, to później rdzewieje w środku i parę razy później obrót, parę razy obrócimy żmijką i się łożysko rozsypuje. Z rdzy, można powiedzieć, w sumie przez rdzę, tak? Przez to, że się ten. Tutaj fartuch musimy wymienić, bo się tutaj urwał. Dużo nieużywana, bo raptem mieli dwa rękawy rocznie, więc nie jest wyeksploatowana jakoś. No powiem wam, że się udało kupić taką używaną. Tutaj ciekawe jak tutaj no tu trzeba posmarować. No, tu chyba sprawdzimy, czy są luzy, czy nie ma. Posprawdzać wszystko, czy dobrze chodzi. Wałek jest, wszystko jest. No i tyle, no co. Prosta maszyna, tylko że powiem wam, żeby <laughs> przeszło mi na przez myśl takie coś, żeby zbudować taką maszynę. No to jest nie trudne, no bo co. Płyty to wszystko takie, no mówię, to przecież to nie jest takie ten, no ale powiem wam teraz, patrząc na te gabaryty, na tą ogrom tego wszystkiego, to i tak by zeżarło kupę materiału i kupę godzin, tak, pracy. Bardzo dużo godzin pracy ogólnie. Także chyba jednak dobrze, że stanął na tym, że kupiliśmy używkę gotową. No już lepiej tą używkę gotową nawet coś tam podreperować, jak robić od podstaw, a i tak wiadomo, jak się robi od podstaw, to zawsze są później przeróbki, udoskonalenia, a to nie te wymiary, a to trzeba przerabiać i to jest takie bez sensu. No to a w tym roku jest jakiś zapas funduszy, więc inwestujemy w przemyślane inwestycje, które można powiedzieć dadzą nam lub zagwarantują, no może nie zagwarantują, no ale prawdopodobnie w tym roku większość z Was, z rolników, wszystkich, większość, zapewne będzie chciało przechować zboża, ja tak samo też my. No ale mając tylko powiedzmy tam parę budynków, nie jesteśmy w stanie przechować tyle ziarna. Tym bardziej, że jeszcze mamy rzepak z tamtego roku.
Spadła cena już poniżej, no gdzieś 1600 zł. Więc to już jest totalne dno. No i w tym momencie mówimy, dostaliśmy dobrą cenę na jęczmień browarny, zaklepaliśmy. Firma wyszła z ceną 1000 zł 50 groszy, 1000 zł 50, 1025 zł, 1025 zł gdzieś tak. Wyszli z taką propozycją, ale odbiór w listopadzie lub w grudniu, lub każdy miesiąc następny jest tam plus za przechowanie, tak? No to słuchajcie, no nawet jak powiedzmy człowiek nie będzie potrzebował jakiś tam aż tylu tej gotówki, będzie jakiś plus, no to sobie przytrzyma do tego nawet kwietnia, tak? W rękawie. W rękawach prawdopodobnie nawet 2 lata może leżeć te zboże, bo później się ta folia już zaczyna pękać, strzelać coś tam, coś tam. Czy degradować, tak? Bo to promienie, wiadomo jak to folia działa, słońce działa na folię. I ten. No i w tym roku zdecydowaliśmy się, znaczy to w sumie był impuls, bo jak nam zaproponowano taką cenę za zboże, no ale mówię, nie przytrzymamy, nie mamy jak, bo tu ziemniaki zaraz będą w przechowalni, mamy we wrześniu wkładamy ziemniaki, no nie przytrzymamy. No i mówimy, kurczę, albo wybudować szybko halę, no hala pół bańki, taka standardowa, pół bańki, nie? No i sama postawienie hali, no to no te 6 miesięcy, tak? Zależy, czy murowana, czy szkieletowa, szkieletowa 3 miesiące. No ale mimo wszystko zawsze tak. No i to trzeba wywalić, no nie mamy takiej ilości pieniędzy, więc daliśmy, można powiedzieć, z 12 razy mniej, bo nieduże pieniądze za nią daliśmy, naprawdę, powiem wam. A teraz mamy gotowca, mamy plac, tu się trochę odkopię ziemniaków najwyżej i ten. O właśnie, ziemniaki, sprawdzimy jak te ziemniaki, bo coś słabo w tym roku wschodzą, nie wiem jak u was z tymi ziemniakami. No i ten. No jak coś to jakby ktoś tu chciał z okolicy, to mogę wziąć, zrobić usługę. A się zastanawiam, czy ten. Chyba trzeba będzie po prostu działalność pozarolniczą utworzyć. To w sumie brat zrobi pewnie na brata, to jest wszystko ogólnie. To brat będzie robił usługi pakowanie ziarna. No więc jakby ktoś chciał już, to może się odezwać i ten. I zobaczymy jak to ten. Jakby ktoś chciał, żeby pakować zboże komuś coś, no to jak najbardziej nie ma problemu. Tylko to oczywiście dogodny termin, tak żebyśmy my też mieli czas na to, żeby pojechać i zrobić, bo to wiadomo, żniwa będą, to my będziemy sobie robić, a później w międzyczasie no też jest kupę roboty, no ale to zobaczymy, tak? Zawsze można tam gdzieś znaleźć ten jeden dzień, pojechać, zrobić usługę komuś, coś tam ewentualnie jakby chciał. Dobra, zobaczymy co z tymi ziemniakami. Po kukurydzy.
Nie wiem, czy to dobry był pomysł posadzić je po kukurydzy, ale dobra. Zobaczymy, czy w ogóle one wschodzą. Bo coś słyszałem, że ziemniaki nie chcą wschodzić. A my w tym roku je posadziliśmy głęboko. No są. Głęboko. No idą. Dobrze, że idą w tą stronę, a nie w tą stronę, bo słyszałem, że są... Kurczę, jak to... Co jest z tymi ziemniakami? W tym roku naprawdę coś bardzo słabo ogólnie ziemniaki wschodzą. Są jakieś słabiutkie, mizerne te kiełki. Zimno, dopiero tu się robi gorąco. A to jeszcze jest ten. Jeszcze jest na szczęście trochę wilgoci. No zobaczcie, ile nie ma wilgoci. Dopiero jakieś 7 centymetrów jest piasek suchy. No, także słabo. Słabo, proszę Państwa. Trochę za głęboko chyba te ziemniaki posadziliśmy. W sumie może i dobrze, bo wilgoci tam nie ma na dole. No gdzie te ziemniaki? Co jest z tymi ziemniakami? No jest. Kurczę. One w ogóle nie rosną. Ja pierniczę. Co to się porobiło? No tu mamy jeszcze do złożenia parę rzeczy. Dolną to musieliśmy ściągnąć, bo było wtedy bardzo nisko. Nie można by było zjechać z lawety. Gratis dostaliśmy jeszcze folię. Znaczy gratis, w sumie wytargowało się. No i tyle. Także jakby ktoś chciał usługi pakowania, to Edi robi. Przyjedzie, spakuje i może sobie leżeć 2 lata i procentować zboże. Bo nie wiem, ale mam takie przeczucie, że w tym roku znowu nikt nie będzie chciał z nas w ogóle sprzedać zboża. Każdy będzie chciał przechować. Ja tak też uważam, że tak my tylko sprzedamy tyle, ile po prostu trzeba na kredyty. Resztę będziemy wszystko trzymać, ile się da. I każdy pewnie będzie tak chciał zrobić, no bo słuchajcie, za te pieniądze teraz są, to my po kosztach oddajemy zboże, nasza praca jest za darmo. Więc ja dziękuję, wolę nie sprzedać takiego zboża, wolę sobie to przechować lub sprzedać drożej. No mamy teraz gwarancję, tak? Mamy gwarancję, że w listopadzie oddamy po te 1000 zł ten browar, no to już jest, no jest okej, tak? Jest źle, nie powiem, bo w tamtym roku 1550 było za tonę, a jeszcze taniej kupiliśmy nawozy. W tym roku kupiliśmy jeszcze drożej nawozy. Fakt, że będziemy jakieś tam dotacje, to może trochę nam wyrówna, no ale 1000 zł to nie 1500 zł, to 1/3 mniej dochodu. No ale o to chodzi, żeby ten rok przetrwać, tak? Jest ciężki rok, coś ktoś nas tutaj naciska, czyli jakieś korporacje widać, ewidentnie zagrywka korporacji w ogóle.
Chcą wykończyć polską gospodarkę i to komuś bardzo zależy na Polsce i na tych krajach właśnie wschodnich, Rumunia i te inne, bo nas można powiedzieć, no my se tak nie, znaczy tak, my jesteśmy bardziej podatni na takie ekstremalne zagrywki jak Zachód. Zachód jest bogatszy, może sobie pozwolić na jakieś skoki, jakieś tam mniejsze dochodowości roczne, bo oni ogólnie byli lepiej dotowani, lepsze dopłaty, oni są już, można powiedzieć, pospłacani kredytowo, czyli poinwestowali, pospłacali to, co mieli spłacić, no bo wiadomo, nie oszukujmy się, wiemy, jakie są niemieckie gospodarstwa, francuskie, holenderskie, czy tam belgijskie, czy portugalskie, hiszpańskie, że no, nie mówię, że jest wszystko ładnie, pięknie, no ale na pewno są w lepszej kondycji jak my, Zachód, wiadomo, zawsze był. I ten. A my to po prostu my wstawaliśmy z popiołów, tak, można powiedzieć, po wojnie. Bieda, nędza, no jeszcze 20 lat temu to my robiliśmy takimi tam właśnie jak są, ten jest 60 i Ursus, na tym się można powiedzieć dorabiamy. Dorabialiśmy, dorobiliśmy, no ale weszliśmy do Unii, tak, no pomogła. Wszyscy pozaciągali kredyty, żeby bujnąć ten interes, żeby tą gospodarkę ruszyć. Każdy chciał, wiadomo, no jakoś, żeby upodobnić się do tych niemieckich gospodarstw zachodnich, tak? Ale teraz tak. Oni już wyszli, oni są, wiadomo, jak zawsze mówią, my jesteśmy 20 lat za murzynami, jak to się mówi. Nie no, za Niemcami byliśmy jakieś te 30-20 lat. Jak nie ma to tam, wchodziliśmy do Unii. Oni byli już w tym momencie, jak my teraz jesteśmy pod kątem sprzętu i kredytów, coś takiego, no można powiedzieć, oni... W Polsce jest takie coś, że teraz rolnicy kupują tą ziemię. Nie wiem, jak w Niemczech było, czy oni już tą ziemię nabyli, czy tam po jakich cenach, to nie wiem. Nie będę spekulował, ale na pewno szybciej się, można powiedzieć, uwolnili z kredytów niż Polacy, tak? Lepiej stoją w tym momencie. Oni by mogli sobie pozwolić, no powiedzmy, na jakieś poniesienie kosztów, jeden rok, tam powiedzmy, no nie zarobić, tak? I przeżyją. A Polak jest taki, że no jednak my mamy kredyty. Mamy kredyty, mamy duże kredyty, ogromne. Jest tanie zboże, drogo kupiony nawóz, więc taki rok dla nas to jest być albo nie być, czyli możemy się uwstecznić. No i o to mi chodziło. Ale nic, my sobie jakoś poradzimy. W ten sposób przechowamy zboże i mi się wydaje, że dopiero w następnym roku, gdzieś tam wiosną, Ukraina obsiała tam chyba około 30% mniej czegoś, chociaż nie no, troszeczkę mniej obsiali, ale ogólnie też ponoć w tym roku wiosną nie dawali nawozów tak jak trzeba, więc na pewno będą mniejsze, będzie spadek plonu.
I na pewno to wywoła później jakiś wzrost, bo tego zboża, który już wypchali do nas i tutaj wszędzie na cały świat, bo potrzebują pieniędzy, wysprzedają się, póki Rusek im tego nie ukradł. No w tym roku no już będzie ciężej, tak, z tym zbożem, więc czuję, że w następnym roku znowu może być wzrost cen, także będzie chyba warto, no ryzykujemy. W tamtym roku też myśleliśmy, że będzie jeszcze droższe zboże, okazało się, że ja tak sobie pomyślałem, mówię, 1600 zł, niemożliwe, nie ma opcji, no dobra, sprzedam po 2, no to jeszcze, już jest 1600, no to jeśli mówimy, że coś będzie niemożliwe, to się jednak spełnia, komuś bardzo zależy na tym, żeby zniszczyć tutaj ten wschód, tą gospodarkę, przydusić nas kolanem, jak to ja mówię, przydusić kolanem, trochę na bezdechu i zdechną. Można powiedzieć. Tak, poodpadają ci najsłabsi, później Zachód przyjedzie, wyłoży kasę, kupimy twoje gospodarstwo, przejmiemy, nie ma problemu, tak jak robią to w Ukrainie teraz. Dadzą za dzierżawę parę złotych, nakręcą lodów i są zadowoleni. No właśnie to jest przewaga tego silnego w gospodarstwie, tak? Ten, kto ma pieniądze, to łatwo może wychwycić taką wisienkę na torcie, można powiedzieć, że gospodarstwo się rozwijało przez ileś tam 20 lat, przychodzi jeden ciężki rok, zwija się z torbami, przychodzi taki majster z teczką, daje połowę ceny wartości wszystkiego, no i co ma zrobić ten rolnik? No sprzeda. Sprzeda, korporacja weźmie i się cieszy. I jeszcze ma większą wtedy siłę, tak? Korporacja wtedy rośnie w siłę. Ona ma jeszcze większy wpływ wtedy na globalne ceny, na skup, na sprzedaż. No bo takie później gospodarstwa, jak są ogromne gospodarstwa, oni powiedzmy, to jest zawsze powiązane z korporacją, z dużymi firmami. To już są przedsiębiorstwa, to nie są rodzinne gospodarstwa. Oni już wtedy rządzą, trzymamy, dostają cynka powiedzmy tam z góry, trzymamy zboże, bo tak ma być, tak ma być. Albo po prostu wywieramy presję na rynku, nie sprzedajemy, idzie cena do góry, albo odwrotnie, żeby kogoś tam zmusić do sprzedaży, wypychamy, żeby cena spadła, a oni niech tam trzymają sobie. No i tak jest w tym roku. Czyli to są typowe zagrywki takie marketingowe, korporacyjne, gospodarcze, wpływ, no też oczywiście nie mówię, no ma też wpływ, inne mają wpływ te warunki, czyli pogoda, jakieś anomalie, wojna, ceny surowców, tym najbardziej, no bo widzicie, spadł gaz w Europie i nagle saletra po 1600 zł. Znaczy RSM 26S, bo się pytałem.
No i co to zrobić? Dobra. Takie moje tam przemyślenia, nie wiem, możecie się zgodzić lub nie zgodzić z tym. Na pewno się sporo ludzi z tym nie zgodzi, ale nieważne, ja tak myślę i tak sobie myślę po prostu, bo to są moje po prostu domysły. To nie jest, że tak jest, tylko to, co widzę, to na to wskazuje, że tak może być. Niekoniecznie. Także czy trzymać zboże, czy nie trzymać zboża, to już wasz wybór i mój. Czy to zrobię, czy nie zrobię tego, tak? No. To jest trudna decyzja, widzicie. Ja podjąłem decyzję, że przytrzymam rzepak do dzisiaj. 100 ton. Sprzedałbym to za 300 tysięcy. Dzisiaj sprzedam to za 160. Jestem 140 tysięcy w plecy. No można powiedzieć, straciłem, tak? No ale co zrobić? No taki świat. Taki świat zbudowany, że zarabiają na nas, na producentach. I zawsze tak było i zawsze tak będzie. Że producent zawsze dostanie po garach i nie dadzą mu zarobić, ale pośrednik zawsze jest tak, że ma czyste rękawiczki i zawsze kupi i o połowę drożej musi sprzedać. No ale są też takie momenty, że no przedsiębiorstwa też mają ciężko, bo jak kupili nawozy po 4,5 tysiąca, a spadły po 1600, po czym po 2000, no to też mają jakieś koszty. No ale z nas można powiedzieć śmiało doili, bo ceny na pewno kupili tanio nawozy, a później sprzedawali po 2,5, więc zarobili swoje, a teraz stracili swoje, więc można powiedzieć, się wyrównało to. No ale krzywda to zawsze jest krzywda, tak? Każdego. Nikt, najlepiej by było, jakby wszyscy zarobili uczciwe pieniądze za uczciwą pracę, a nie, że jeden na drugim sobie zarabia, daje sobie, ogólnie, że jeden kosztem drugiego zarabia, tak? Okrada, można powiedzieć, bo to jest moim zdaniem już okradanie ludzi. Jeszcze bardziej. To jest po prostu chytrość, chytrość, przebiegłość i tyle. Ale to nic, nie musicie się ze mną zgadzać. Na razie mamy maszynkę. Powtarzam następny raz. Jakby ktoś chciał, jak najbardziej mogę wykonać usługę i spakować komuś zboże. Te worki. Cena, nie wiem, muszę się zorientować, ile tam biorą za tonę spakowanego tego materiału. A to jest bardzo fajne, tylko wiadomo, folia, mogą ptaki robić dziury, to się to wiadomo, trzeba to kleić, albo po prostu my ogólnie podjęliśmy decyzję, że będziemy robić te worki, ale mamy tych dużo plandek, tych siwych, takich już można powiedzieć tam, takich już zmurszałych, gdzie woda przechodzi przez nie, ale będziemy nakrywać, ponakrywamy tą plandeką, żeby po prostu jakby pies, czy tam ptak, żeby nie dziubał tego, tak, żeby tego tam nie robił tych dziurek i w ogóle. Także taki jest plan i zamysł. Dobra, tyle z dzisiaj. Na razie. Trzymajcie się.